Jakiś typ dzisiaj zgubił termos i taką podobiznę jakby. Gdzieś żeśmy to już widzieli. Patrzcie, jak te samochody ładnie zwalniają. Tak mniej więcej to może mniej jak te 50. O co tu chodzi? No chyba, że gdzieś tam w dali się czai patrol smerfów, ale my tego nie wiemy. No, żeby zgubić taką 50, no ładne jaja. Ale jednocześnie tu widzimy, ło kurde, miało być 5:15, a 6:19. O Jezu, a tam 6:34 jest dalej. Donald, ale nas oszukałeś. Ale samochody jadą elegancko, to jak jadą tak trochę ładniej, no to będą mniej palić. To zaoszczędzą. O Jezu, jak ładnie, patrzcie, wszyscy wolniutko działają. No dobrze. I tym optymistycznym akcentem.